Siemano, z tej strony frix0n. Słuchajcie, ziomeczki, powiem wam malutką historię, która będzie zawierać też fragment filmowy, można powiedzieć. Otóż dzisiaj siedziałem sobie ze swoją dziewczyną i troszeczkę było nudno, wiem, to może dziwnie brzmieć, ale stwierdziliśmy, że utworzymy sobie jedną skrzyneczkę w C S-ie. Tak wiecie, oglądaliśmy z nudów, co tam wczoraj na live'ie wpadło do ekwipunku z waszej dotacji, za które oczywiście serdecznie dziękuję. I postanowiliśmy otworzyć jedną skrzynkę, jednego Phoenix Case'a oczywiście i, i, i... I nie otwieram tego ja, otwierała to Klaudia, moja dziewczyna, bo ja nie mam zbytnio farta do tego i... Uwaga! Dropnęła kosa! Możecie zobaczyć zaraz nagranie tego, tylko przepraszam, że jest nagrane Snapchatem, ale nie wierzyliśmy, że w ogóle coś wypadnie, więc tak po prostu na wszelki wypadek na szybko nagrywaliśmy Snapchatem i udało się, ale jeszcze po tym filmiku pokażę tą kosę już normalnie nagraną z C S a. Wszystko wam tutaj za chwileczkę pokażę, także miłego oglądania. Nóż! Nóż! Oh fuck! Oh fuck!
Nie wierzę.
Pierwszy raz. No, powiedzmy, że trochę ochłonąłem i mogę już wam to wszystko pokazać. Żałuję tylko, że nie nagrałem, że nie nagrałem tego normalnie, wiecie, jakimś frapsem czy czymkolwiek, bo naprawdę szkoda tak jakości tej Snapchata, ale no ale liczy się, liczy się. Jest nóż, Flip Knife Crimson Web. Co prawda jest on field tested, czyli tutaj w dosyć takiej średniej jakości, ale no, no szczerze, zawsze to kosa. To jest zresztą moja pierwsza w życiu, więc dlatego jestem taki podjarany na początku filmiku zwłaszcza. Lub nie, bardziej byłem chyba w trakcie pokazywania samego, samego dropu. Ale no jestem podjarany. Trochę skrzynek jeszcze zostało, ale tak jak mówiłem na live'ie wczoraj, je zostawiam na opening, na moją osiemnastkę. Tutaj są jeszcze wszystkie rzeczy od was, to jest z live'a, wszystkie dotacje, także dziękuję wam serdecznie. No i co, musimy chyba zmienić tutaj cel dotacji na streamie, bo był cel dotacji na Good Knife'a za pięćdziesiąt euro. No ale widzę, że w jeden dzień się udało dropnąć inną kosę. Prawdopodobnie tą sprzedam i ją zamienię na Good Knife'a właśnie i na jakieś jeszcze skiny. Może do kałacha czy coś takiego, bo, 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 bo flipów w sumie nie lubię. Teraz będę mieć sentyment to sprzedać, bo to jest w sumie moja pierwsza kosa. Ale, ale flipów, flipów po prostu no nie lubię. Bardziej wolałbym Guta właśnie, ale Crimson Web Gut jest niestety drogi. Chciałem zwykłego Guta bez skina, zwykłego, wiecie, zwyklutkiego Guta sobie wziąć i, i byłby spokój, a za pozostałe tam powiedzmy te trzydzieści euro kupić sobie, nie wiem, jakiegoś może kałacha Redline'a, to to już byłoby powiedzmy dycha i, i może jeszcze, nie wiem, jakąś awkę powiedzmy do dwudziestu by się kupiło, myślę, że to by było w porządku. Odpalę tutaj na szybko sobie meczyk, a tylko jeszcze ustawię kosę i odpalę sobie tutaj na szybko meczyk, pokażę wam jak to wygląda mniej więcej w grze. Sam zresztą jeszcze nie widziałem, dopiero, dopiero widzicie, że ustawiłem tutaj, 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 tutaj mm, kosę. Już ludzie do mnie piszą właśnie w sprawie kosy, bo bo, bo już się tutaj pochwaliłem niestety właśnie na Snapchacie, tak jak mówiłem, to nagrywałem Snapchatem i, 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 i jeszcze pisałem do znajomych, tak po prostu pisałem, że dropnęła mi kosa i nie wierzą, więc stąd mniej więcej jest ten filmik. Także zapraszam do obejrzenia kosy w grze.
No kosa, kosa. Trochę jest, trochę jest podrapana, no bo to jest field tested, ale no fajna jest w sumie. Nie jest aż taka zła, szczerze. Pomyślę jeszcze, czy ją sprzedam, czy, czy kupię Guta, ale raczej na dziewięćdziesiąt procent kupię sobie Guta. Um, a tą po prostu opylę. No ale szkoda, bo to, bo to Crimson Web. Także no. No i co, to by było na tyle w sumie. Chyba to jest taki mój pierwszy filmik w sumie z kosą, więc naprawdę nie wiem, co mówić. To jest naprawdę sztos. Dla mnie to jest sztos. Także dzięki wam serdecznie za, za oglądanie. Jeżeli wam się filmik spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę. I zapraszam też na mojego Twitcha, na którym teraz coraz, coraz częściej robię live'y. Tak jak właśnie mówiłem tutaj na początku filmiku. Link oczywiście macie w opisie, zapraszam serdecznie do followowania, bo naprawdę była fajna zabawa. Było prawie chyba pięćdziesiąt osób ostatnio, z tego co pamiętam. I naprawdę się dobrze bawiliśmy. Właśnie też otwieraliśmy skrzynki. I takie inne rzeczy robiliśmy, graliśmy sobie z widzami, także no zapraszam, polecam serdecznie. No i do zobaczenia w następnych filmikach z C S a i w vlogach. Siemano.